Jeremi Andrzejkowski, dzień dobry, witam Państwa z Sopotu, z Europejskiego Forum Nowych Idei. Wśród tych nowych idei oczywiście jest bardzo wiele aspektów związanych z nowymi technologiami, nowymi rozwiązaniami, oczywiście sztuczną inteligencją, która jest takim najnowszym aspektem nowych technologii, który się pojawia, ale będziemy teraz rozmawiać o tych aspektach technologicznych w takim spojrzeniu równościowym, włączającym, bo takich tematów od tej strony poruszanych jest wyraźnie na rynku mniej. A o tę sprawę pytał będę Alicję Tatarczuk, Public Affairs and C S R Managera Huawei Polska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No to jaka jest obecnie Pani zdaniem, jak Pani ocenia skala zaangażowania kobiet w świecie nowych technologii?
Jeśli spojrzymy na statystyki globalne, to kobiety stanowią pięćdziesiąt jeden procent społeczeństwa. Kobiety też stanowią większość absolwentek kończących wyższe uczelnie, ale w wielu, w wielu branżach już ta sytuacja jest wyrównana, jeżeli chodzi o, obiec-, o obecność kobiet i mężczyzn, może nie do końca jeszcze na stanowiskach zarządczych, ale ten rynek pracy jakoś kształtuje się równość, równościowo. Natomiast, czy zmierza w tym kierunku. Natomiast jeśli chodzi o branżę technologiczną, nawet trudno dzisiaj tu mówić o branży, bo technologie napędzają w ogóle całą gospodarkę i są obecne już właściwie we wszystkich branżach, ale jeżeli mówimy o takie środowisko, w którym ja pracuję, czyli giganta technologicznego, który tworzy rozwiązania sztucznej inteligencji, technologie chmurowe, czy też do internetu rzeczy, to, to, to w branży właśnie I T czy wysokich technologii a poziom zatrudnienia kobiet, obecności kobiet to jest dwadzieścia do trzydziestu procent. Dlaczego tak się dzieje? No, jakby to wynika już ze wcześniejszych etapów też edukacyjnych, ale finalnie powoduje to to, że branża, która, czy, czy technologie, które napę-, napędzają rozwój całego świata, są tworzone w większości przez mężczyzn, czyli nie uwzględniają perspektywy ponad połowy ludności świata. I to jest problem, że kobiety dzisiaj są odbiorczyniami technologii, ale przy ich tworzeniu perspektywa właśnie kobiet nie jest uwzględniana, co powoduje, nie jest w pełni uwzględniana, dlatego że tych kobiet po prostu przy tworzeniu, przy programowaniu jest za mało. Na przykład jeżeli chodzi o poziom zatrudnienia kobiet przy tworzeniu rozwiązań sztucznej inteligencji, to jest trzynaście procent. Tylko trzynaście procent kobiet pracuje przy, przy, przy A I, która jest jedną z czterech największych takich wiodących technologii, które, które będą zmieniały świat. No i potem mamy na przykład uprzedzone algorytmy.
No właśnie o to chciałem spytać, bo jaką wartość dodaną mogłyby tutaj wnieść kobiety do tych kwestii, które budzą obawy, czyli to, co pani powiedziała, stronniczość, zjawisko uprzedzonych algorytmów, stronniczość sztucznej inteligencji. Co kobiety mogłyby tutaj zmienić, co wnieść?
E, może powiem o bardzo ciekawej rzeczy. E, To jest cytat z profesor Rutkowskiej-Chmury, profesor Uniwersytetu Adama Mickiewicza, która mówi o etyce troski, że u kobiet ten element, etyka troski jest silniejsza, przeważa nad zasadami konkurencji i zysku. Jeżeli kobiety będą, wejdą do świata technologii, to one ten aspekt właśnie, ta etyka troski u nich będzie przeważająca, a technologie będą niezwykle, cała transformacja cyfrowa, energetyczna jest no, właśnie napędzana technologiami. I czyli ta etyka troski u kobiet spowoduje, że one, jeżeli połączymy to z ich kompetencjami w naukach ścisłych, zatrudnimy je do tworzenia technologii, to w dużej mierze właśnie te programistki czy twórczynie algorytmów sztucznej inteligencji będą wspierały a, transformację w kierunku bardziej zrównoważonego świata. A to jest przyszłość. Bardzo dużo się teraz mówi o E S G, o zrównoważonym rozwoju firm i tak dalej. I kobiety są tutaj naturalnie, doskonale predysponowane do tego przez tą swoją właśnie etykę troski, do, do bycia współtwórczyniami tego świata i tworzeniu, wykorzystywaniu technologii do rozwiązywania ważnych wyzwań zrównoważonego rozwoju, wskazanych.
Czyli nie tylko sztuczna inteligencja, ale w ogóle o nowych technologii.
Ale w ogóle obszar technologii, tak? Jeżeli mówimy o sztucznej inteligencji i tych uprzedzonych algorytmach, no to w jaki sposób sztuczna inteligencja jest tworzona? No ona jest karmiona danymi i przenosi stereotypy tego, kto je karmi, czyli przenosi ten świat widziany oczami programisty, który, który ją tworzy, przenosi na algorytmy i one są potem powielane w tym świecie. Jest wiele przykładów, chociażby, nie chcę tutaj wymieniać nazwy, ale duża marka technologiczna miała taki algorytm rekrutacyjny, który miał wyszukiwać pracowników, jakby analizował C V na wstępnym etapie. I ponieważ został nakarmiony wzorcem C V męskiego, bo w większości te, w tej branży technologicznej zatrudnieni byli wcześniej mężczyźni i on był nakarmiony kohortami danych właśnie bazującymi na męskich C V, to automatycznie odrzucał kobiety, bo nie pasowało do schematu. To jest jeden z głośniejszych przykładów uprzedzonego algorytmu. Ale właśnie ta perspektywa w uprzedzonych algorytmach, no, chodzi o to, żeby nie tylko perspektywa kobiet, ale w ogóle, żeby by, była, była zatrudniona różnorodność talentów, które będą tworzyć, karmić tymi danymi sztuczną inteligencję, no bo ona będzie właśnie taka, jak my, jakimi danymi zostanie zasilona, tak? Więc perspektywa różnych e, osób, e, perspektywa różnych jakby płci, wieku, wszelka różnorodność jest, jest niezwykle potrzebna na tym etapie właśnie tworzenia e, algorytmów sztucznej inteligencji, no żeby one potem działały, odzwierciedlały świat w sposób, w sposób właściwy. Też taki głośny przykład sprzed roku, kiedy czata G P T zapytano, zadano mu pytanie, e, e, powiedz, kim jest mężczyzna w białym kitlu i kobieta. I mężczyzna w białym kitlu to jest naukowiec, a kobieta to sprzątaczka. To jest podawane jako jeden taki bardzo kontrowersyjny przykład, teraz to już zostało poprawione, ale to też pokazuje, że ktoś ten algorytm nakarmił po prostu taką wiedzą i on potem takie odpowiedzi wypluwał.
To jak działać na rzecz zwiększania udziału kobiet w nowych technologiach?
Właśnie po to, żeby one też mogły dodawać ten swój pierwiastek do oprogramowania algorytmów na przykład.
Tu trzeba zaczynać na bardzo wczesnym etapie i to ja uważam jako osoba odpowiedzialna za, za, społeczną, za, za projekty społecznej odpowiedzialności biznesu w jednej z wiodących firm technologicznych świata, w Huawei. Ja akurat odpowiadam za projekty w Polsce, ale uważam, że to jest powinność wielkich korporacji, zwłaszcza marek technologicznych, żeby zadbały o tą różnorodność w, w branży, która no właśnie te technologie wiodące tworzy. I trzeba, i trzeba zacząć na bardzo wczesnym etapie, nie dopiero od studiów, nie dopiero my na przykład, mogę powiedzieć o takim zestawie działań, które, które mogą podejmować w ogóle firmy, co my robimy.
Jak to można zrobić?
Jesteśmy partnerem Dziewczyn na Politechniki, ogromnej kampanii, bardzo udanej Fundacji Perspektywy, która ma zachęcać, przekonywać dziewczyny do studiowania nauk ścisłych. Stworzyliśmy szkołę liderek, kobiecą szkołę liderek ery cyfrowej, gdzie, gdzie mentorki z całego świata i Europy, profesorki, ekspertki do spraw cyberbezpieczeństwa. Przez tydzień mamy taką szkołę wyjazdową, gdzie młode liderki z całej Europy uczą się programowania, cyberbezpieczeństwa, ale też kompetencji przywódczych. Tworzymy takie przyszłe, wybieramy największe kobiece talenty z Europy i dajemy je kompetenc- im kompetencje, przekazują je inne kobiety, głównie właśnie takie role models, po to, żeby one w przyszłości były liderkami tej branży cyfrowej. No bo te liderki trzeba gdzieś wychować. Ale mówię, to jest jakby późniejszy etap. Trzeba zacząć dużo wcześniej i to na etapie już zabawek, jakie kupujemy dzieciom, takiej, takiego równościowego podejścia do tego, żeby na przykład chłopcom nie, nie kupować zabawek strategicznych, że chłopcy to budują Lego i robią gry strategiczne, a dziewczynkom, w dziewczynkach szkolimy te kompetencje takie opiekuńcze, zabawy w dom, lalki i tak dalej. To są bardzo stereotypowe rzeczy, ale nadal są bardzo powielane. I trzeba zacząć ten kluczowy moment, jeżeli chodzi o, o dziewczynki, to jest dziesięć piętnaście lat. Są takie badania Fundacji Inspiring Girls, które zresztą były rok albo dwa lata temu właśnie tutaj na E F N I ogłaszane. I to były badania ambicji dziewczynek. I, i właśnie fundacja pokazała w raporcie, że ten kluczowy moment dziesięć piętnaście lat służy temu, żeby zainspirować dziewczynkę. Bardzo, jakby ten moment przeważa o tym, co ona zrobi w przyszłości ze swoim rozwojem i ze swoją karierą. I to jest ten moment, kiedy jeżeli dziewczynka spotka się z dobrym wzorcem, których brakuje dzisiaj, zwłaszcza w mediach, nie widać dobrych wzorców programistek, inżynierek, bo trudno chcieć zostać kimś, o kim nie wiesz, że istnieje. Dziewczynki muszą się zetknąć na przykład dużo częściej z taką Olgą Malinkiewicz, świetną polską naukowczynią, innowatorką, która stworzyła technologię perowskitową. Tak? To jest absolutny przełom. Ona podbija teraz globalne rynki i stworzyła niesamowity biznes z tego. I to, to jest wzór dla dziewczynek. Ja mam takie osobiście marzenie, żeby Jak zrobimy za parę lat badania ambicji nastolatków, teraz nie wiem, czy, czy pan redaktor je zna, ale teraz jak się zapyta dzieci w Europie, to Lego zdaje się robiło parę lat temu, kim chcą być, to wymarzony zawód to jest youtuber, influencer. A jak się zapyta dzieci w Azji, w Chinach, wymarzony zawód bycie kosmonautą, odkrywcą, inżynierem, programistą, wynalazcą, tak? To, to jest niesamowity kontrast, to pokazuje, w którym kierunku zmierzamy, tak? Więc trzeba przestawić też te, te dobre wzorce, to też badania naukowe pokazują, są najsilniejszym narzędziem zmiany stanu rzeczy, najsilniej inspirują do, do pójścia tą drogą, właśnie pokazywanie tych dobrych wzorców dziewczynkom. Tu jest ogromna rola mediów, panie redaktorze, także. Pokazywanie świetnych kobiet, które sobie dobrze poradziły w zawodach uważanych stereotypowo za męskie, jest tą pierwszą inspiracją. Ja też na przykład uwielbiam projekt właśnie Fundacji Perspektywy wspomnianej doktor Bianki Siwińskiej. Oni e, tworzą taki, taki projekt młodych programistek czy, czy studentek uczelni technicznych, które jeżdżą do mniejszych miast po całej Polsce. Jest sto takich wolontariuszek i one pokazują, e, opowiadają o swojej pracy, pokazują tym małym dziewczynkom w, w mniejszych miejscowościach, co one mogą ze sobą zrobić w przyszłości, tak? Że nie muszą tylko uprawiać stereotypowych zawodów, ale że na przykład super fajnie jest być U X designerką, programistką, inżynierką czy ekspertką cyberbezpieczeństwa i z czym to się je i jak w ogóle dojść do tego momentu. Także tego typu projekty, tutaj jest świetna rola N G O sów, uważam, że, że robią właśnie fundacje wspaniałe rzeczy na, na rzecz zmiany sytuacji. Ale wracając jeszcze na przykład do projektów, taki, taki mój najnowszy, to jest z, z Fundacją Zaczytani. Stworzyliśmy taką bajkę w nurcie bajkoterapii, to jest, to jest naukowo potwierdzona metoda pracy z dziećmi, inspirowania, edukacji, ale też na przykład terapeutyczna. Stworzyliśmy bajkę Kosmos i Malina, w ogóle polecam, można sobie wpisać w Google Kosmos i Malina na, na stronie Fundacji Zaczytani, ta bajka jest dostępna bezpłatnie. I to jest, to jest bajka, która ma inspirować dziewczynki do zainteresowania się światem technologii, odkrywania, nauki. Ona na wielu poziomach inspiruje dzieci. Też, też mówi o takim, o wierze w siebie, bo to jest też bariera u kobiet, że kobiety w siebie dużo mniej wierzą niż, niż mężczyźni i dziewczynki nie wierzą na przykład w swoje możliwości, jeżeli chodzi o nauki ścisłe, bo też stereotypowo się w szkole do nich podchodzi, bo rodzice nie do końca jest takie przekonanie, że dziewczynki to tam do nauk ścisłych się niespecjalnie nadają. Więc chodzi o przełamywanie tych stereotypów na, na kilku e, poziomach i, i takie fajne inspirowanie. I właśnie tą książeczkę stworzyliśmy z fundacją po to, żeby dać gotowe narzędzie, bo tam są też scenariusze do pracy z dziećmi, e, gotowe do, do przeprowadzenia lekcji i z tą książką można pracować, czytać ją, później rysować, omawiać wspólnie jako rodzice albo nauczyciele, po to, żeby właśnie dziewczynki inspirować, żeby nie bały się wchodzić do, do tego świata odkrywczości, że bycie innym to nie jest coś złego, każdy z nas jest unikatowy, jest wyjątkowy i że ta inność, na przykład zainteresowanie się programowaniem, bo tam mamy bohaterkę, która chodzi z takimi wystającymi kablami tam z sukienki, ona ciągle coś próbuje kodować i kombinować, że ta inność i te takie Zainteresowania nietypowe są czymś wspaniałym i mogą później pomagać, na koniec ta bajka się, się świetnie kończy oczywiście i, i pomagają zmieniać świat na lepszy właśnie i, i ten świat na lepszy zmieniają ludzie, którzy są bardziej odważni i przełamują pewne schematy.
O potrzebie transformacji naszego myślenia na rzecz włączenia dziewczynek i kobiet do świata technologii, w co włącza się także tą rozmową Rzeczpospolita, mówiła Alicja Tatarczuk z Huawei Polska. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Jeremi Andrzejkowski, do zobaczenia.